Witajcie na kanale Hania i Kraina Myszoskoczków. Dzisiaj przedstawię Wam moją przygodę w schronisku. Ten kochany piesek jest niewidomy, a i tak zwracam na nas uwagę. Przedstawiam Melona. Melon ma około 8 lat. W schronisku jest od 9 stycznia 2020 roku. To jest mysza. Przedstawiam Tofika. A to jest Ralph. To Loki. To Bambi. A to jest słodki miodek. I jeszcze wiele innych przecudownych piesków. Ale ten piesek jest podobny do buldoga angielskiego. W tym schronisku we Wrocławiu znajdują się również pieski uratowane z Radys. O, znowu mysza pilnuje porządku w schronisku. Jaki piękny piesek!
Teraz jesteśmy w kociarni, gdzie są również gryzonie. To jest Borys i ma 8 miesięcy. A to jest Maniek. Jest trochę nieśmiały, ale bardzo kochany. Tu widzicie śpiącego szczurka. Schronisko dla bezdomnych zwierząt we Wrocławiu. A gdyby ktoś byłby zainteresowany siatkami dla kotów, tu jest wszystko opisane. A może i wy zaadoptujecie jakiegoś zwierzaczka ze schroniska, tak samo jak ja Dyzia. Pa, do zobaczenia!